We wczesnych godzinach porannych dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące ósmego roku Anthony Morley, mieszkaniec Alei Bexley w Leeds, wyszedł ze swojego mieszkania w stanie silnego szoku. Ubrany jedynie w zakrwawiony szlafrok i klapki, błądził bez celu ulicą, aż w końcu dotarł do pobliskiej restauracji. Jego wygląd od razu zwrócił uwagę pracowników. Był blady, roztrzęsiony, a jego twarz i ubranie pokrywała krew. Bez słowa wszedł do środka, usiadł przy jednym ze stolików i zakrył głowę dłońmi. Całym ciałem zdradzał oznaki skrajnego wyczerpania i wewnętrznego rozdarcia. Pracownicy początkowo nie wiedzieli, co myśleć. Sytuacja wydawała się tak surrealistyczna, że przez chwilę mieli wrażenie, że to niepokojący żart. Jednak szybko dotarło do nich, że mają przed sobą człowieka, który przeżył coś dramatycznego. Zaalarmowani jego zachowaniem natychmiast wezwali policję. Jeśli po tym odcinku macie ochotę jeszcze bardziej zanurzyć się w świat kryminałów, to mam coś dla was. Polecam zajrzeć na stronę, gdzie znajdziecie świetne książki w naprawdę dobrych cenach. Link znajdziecie w opisie odcinka. Co ważne, klikając w ten link i robiąc zakupy, wspieracie też mój kanał. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to ogromna pomoc i motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Dzięki wielkie za wsparcie. Na miejsce przybyli funkcjonariusze z West Yorkshire. Po krótkiej rozmowie z Morleyem udali się pod wskazany przez niego adres. Drzwi do mieszkania były zamknięte, ale w środku panowała cisza, która zdawała się gęstnieć z każdą sekundą. Po wejściu do środka funkcjonariusze natknęli się na makabryczny widok. W sypialni na podłodze leżało nagie ciało mężczyzny. Otaczała je rozległa kałuża krwi, a liczne rany kłute nie pozostawiały wątpliwości co do brutalności zbrodni. Morley nie stawiał oporu. Twierdził, że działał w obronie własnej. Według jego relacji, ofiara, znana mu wcześniej osoba, miała próbować go zgwałcić. W odpowiedzi miał chwycić za nóż i zadać mężczyźnie śmiertelne ciosy. Początkowo śledztwo koncentrowało się na ustaleniu przebiegu zdarzeń i motywów. Jednak wkrótce ujawniono szczegóły, które przeraziły nawet doświadczonych śledczych. W mieszkaniu znaleziono bowiem fragmenty ciała ofiary, które nosiły ślady gotowania. Wskazywało to na to, że Morley po dokonaniu zabójstwa próbował spożyć część swojego znajomego. To, co początkowo mogło wydawać się impulsywnym aktem przemocy w obliczu domniemanego zagrożenia, szybko przekształciło się w jedną z najbardziej szokujących spraw kryminalnych w historii miasta. Zbrodnie z elementami kanibalizmu. Kiedy funkcjonariusze próbowali ustalić, w jaki sposób Anthony Morley odebrał życie swojej ofierze, odpowiedź, którą usłyszeli, była nie tylko zaskakująca, ale też głęboko niepokojąca.
Spojrzał na nich z obojętnością i tonem sugerującym, że sprawa jest oczywista. Przypomniał, że jest kucharzem i zapytał ich niemal retorycznie, jak ich zdaniem powstrzymał człowieka. Gdy śledczy dopytali, czy oznacza to, że zadźgał ofiarę nożem, potwierdził bez zawahania. Tak, zrobił to. Wiele razy. A potem dodał bez cienia emocji, że mężczyzna nie żyje. Z biegiem czasu Morley zdradzał coraz więcej makabrycznych szczegółów. Wyjaśnił, że przebicie się przez klatkę piersiową wcale nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać, zwłaszcza od strony pleców. Mówił o tym z L precyzją, jakby opisywał trudność kucharskiej techniki, a nie sposób, w jaki odebrał komuś życie. Zainteresowanie mediów wybuchło natychmiast, a ich entuzjazm tylko rósł, gdy ujawniano kolejne szokujące fakty. Szybko okazało się, że Morley nie był anonimową postacią. Wręcz przeciwnie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku zdobył tytuł mister Gay U K, pokonując dwudziestu jeden finalistów i zdobywając nagrodę w wysokości tysiąca funtów oraz wakacyjny wyjazd na Gran Canarie. Opisywano go wtedy jako byłego krawca i aktualnego kucharza z Leeds, który pasjonuje się tańcem i kulturystyką. Na zdjęciach z tamtych lat uśmiechał się szeroko, pewny siebie, otoczony światłem reflektorów. Dla wielu był symbolem pewnej epoki, kolorowej, otwartej, pełnej energii. Nikt nie mógł przypuszczać, że ten sam człowiek znajdzie się w centrum jednej z najbardziej przerażających zbrodni we współczesnej historii Wielkiej Brytanii. Największy wstrząs przyniosły jednak ustalenia z miejsca zbrodni. Podczas sekcji zwłok zauważono, że z prawej nogi ofiary brakuje fragmentu mięsa. Początkowo można było sądzić, że to efekt brutalnej walki lub przypadkowego rozczłonkowania. Ale w kuchni mieszkania Morleya śledczy odkryli coś znacznie bardziej niepokojącego. Na blacie leżały kawałki mięsa, starannie pokrojone, przyprawione świeżymi ziołami i podsmażone na oliwie z oliwek. Jedno z nich było już ugotowane. Badania nie pozostawiły złudzeń. To było ludzkie ciało. Zabezpieczono sześć przygotowanych porcji. Wszystkie wyglądały na profesjonalnie przyrządzone, jak dania gotowe do podania. W koszu na śmieci znaleziono siódmy kawałek, ten, który Morley najprawdopodobniej już skosztował. Na powierzchni mięsa widoczne były wyraźne ślady zębów. W tym momencie nawet najbardziej opanowani śledczy musieli zmierzyć się z brutalną prawdą. Morley nie tylko zamordował mężczyznę, Wszystko wskazywało na to, że również próbował zjeść część jego ciała. Nie w szale, nie w akcie desperacji. Zrobił to świadomie. Śledztwo trwało tygodniami. Prokuratura przygotowywała się do jednego z najgłośniejszych procesów dekady. W tle narastały pytania, czy to była choroba psychiczna, skrywana trauma, a może chłodna, zaplanowana decyzja kogoś, kto od dawna nosił w sobie mrok, którego nikt wcześniej nie zauważył? Zwyczajne morderstwo, nawet jeśli miało miejsce w związku homoseksualnym, zazwyczaj kończy się jedynie krótką wzmianką w dalszych kolumnach lokalnej prasy. Ot kolejna tragedia, szokująca, lecz szybko zastąpiona nowymi doniesieniami. Jednak, gdy do brutalnej zbrodni dochodzi element kanibalizmu, cała sprawa nabiera zupełnie innego, makabrycznego charakteru. W jednej chwili przestaje być tylko dramatem jednostek, a staje się medialną sensacją. Historią, która rozpala wyobraźnię i budzi grozę. Takie przypadki nie zdarzają się często. Dziennikarze rzadko mają okazję zamieścić na pierwszej stronie nagłówki tak szokujące jak mister Gay U K poćwiartował partnera i podał go na kolację. To tytuł, który natychmiast przykuwa uwagę, nie tylko z powodu brutalności, ale również dlatego, że łączy w sobie wszystko, co dla mediów najbardziej atrakcyjne. Przemoc, seksualność, celebryctwo i jedno z największych społecznych tabu – kanibalizm. W mgnieniu oka Anthony Morley przestał być jedynie oskarżonym o morderstwo. Stał się symbolem zbrodni, która wymyka się racjonalnemu pojmowaniu. Opinia publiczna była zszokowana, ale równocześnie zafascynowana. To już nie była zwykła relacja kryminalna. To była historia, którą czytano z wypiekami na twarzy, z niedowierzaniem i przerażeniem, jakby wyjęto ją prosto z koszmarnego thrillera. Anthony Morley ukończył szkołę średnią w Bruntcliffe, a następnie kontynuował naukę w Północnej Szkole Tańca Współczesnego, gdzie rozwijał swoje umiejętności taneczne. Po zdobyciu prestiżowego tytułu mister Gay U K w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku postanowił przeprowadzić się do Londynu, by spróbować swoich sił w modelingu oraz karierze tanecznej. Pomimo wielu wysiłków i udziału w różnych projektach, nie udało mu się jednak zyskać większej popularności na scenie rozrywkowej. Po pewnym czasie wrócił do rodzinnego Leeds i zdecydował się zmienić kierunek zawodowy, podejmując naukę kucharstwa w koledżu Thomas Denby.
Szybko odkrył swoją pasję do kuchni morskiej i dzięki zdobytym kwalifikacjom znalazł pracę jako szef kuchni specjalizujący się w daniach z owoców morza w renomowanym hotelu Radisson S A S w Leeds. To stanowisko pozwoliło mu rozwinąć umiejętności oraz zbudować solidną pozycję w lokalnym środowisku gastronomicznym. Ofiarą okazał się Damian Oldfield, menedżer do spraw reklamy odpowiedzialny za dział męskich eskortów w popularnym magazynie Bend. Był osobą znaną i cenioną w swoim środowisku zawodowym, z ustabilizowaną pozycją w branży. Wygląda na to, że Damian i Anthony Morley mieli w przeszłości bliższą relację, która wykraczała poza zwykłe kontakty służbowe. Według ustaleń śledztwa obaj umówili się na spotkanie w wieczór dwudziestego trzeciego kwietnia. Po ich spotkaniu w sypialni wydarzyło się coś, co gazety określają mianem aktywności seksualnej. Morley wielokrotnie dźgnął Oldfielda nożem, rozcinając mu gardło. Oprócz tego wyciął fragment mięśnia o wymiarach około dziesięć na dwadzieścia centymetrów z prawej nogi ofiary, a także usunął część jego klatki piersiowej oraz prawej brodawki piersiowej. Ranę przykrył swoją kartą kredytową. Sprawa trafiła do Królewskiego Sądu w Leeds, gdzie szóstego października dwa tysiące ósmego roku rozpoczęto jej rozpatrywanie. Nie było wątpliwości, że Anthony Morley zabił Damiana Oldfielda. Choć przyznał się do nieumyślnego zabójstwa, zaprzeczał, by działał z premedytacją, tłumacząc swoje zachowanie prowokacją oraz problemami psychicznymi. Prokuratura powołała świadka, Seana Wooda, który mieszkał z Morleyem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym do dwa tysiące drugiego. Sean opowiedział o wybuchowym i nieprzewidywalnym charakterze oskarżonego. Wspomniał o incydencie, kiedy po kłótni o pieniądze Morley zaatakował go tasakiem, ale na szczęście potknął się i nie trafił go w głowę. Po tym wydarzeniu Morley popadł w histerię, rozrzucał rzeczy po całej sypialni i zachowywał się w sposób, który wskazywał na poważne problemy psychiczne. Przybyła karetka, jednak medycy odmówili interwencji i wezwali policję. W konsekwencji Morley spędził pewien czas na komisariacie w Steinbeck. Ustalono również, że w czasie, gdy zdobywał tytuł mister Gay, Morley był w stabilnym i poważnym związku z dziewczyną o imieniu Wendy Stewart. Jego uczucia wobec mężczyzn były wówczas dla niego samego w dużej mierze nieuświadomione i niezrozumiane. Morley opowiadał, że w okresie nastoletnim został zgwałcony przez dorosłego mężczyznę, który był dla niego wzorem do naśladowania.
Według niego to traumatyczne przeżycie miało ogromny wpływ na jego dalsze życie, a zwłaszcza na jego skomplikowaną i zagmatwaną seksualność. To właśnie ten bolesny incydent sprawił, że przez długi czas nie potrafił w pełni zrozumieć ani zaakceptować własnych uczuć i tożsamości seksualnej. Według relacji Antoniego Morleya, on i Damian Oldfield spotkali się w barze późnym wieczorem dwudziestego trzeciego kwietnia. Następnie przenieśli się do mieszkania Morleya, gdzie ten przygotował coś do jedzenia. Po chwili zaczęli się całować i przytulać, a potem położyli się do łóżka, by obejrzeć film Brokeback Mountain. Mimo bliskości między nimi nie doszło do żadnych intymnych zbliżeń, ponieważ wcześniej zgodzili się, że tej nocy nic takiego nie będzie miało miejsca. Jednak w pewnym momencie Morley obudził się i zauważył, że Damian Oldfield podejmuje wobec niego akty seksualne. To wywołało u niego silną reakcję, ponieważ przywołało traumatyczne wspomnienia z okresu jego dojrzewania. W efekcie stracił kontrolę nad sobą, co doprowadziło do tragicznych konsekwencji. Jeśli chodzi o późniejsze postępowanie z ciałem Damiana Oldfielda, Morley przyznał, że zaczął traktować je w sposób zdystansowany, niemal jak zwykły kawałek mięsa, czym zajmował się na co dzień w pracy. siedemnastego października ława przysięgłych potrzebowała zaledwie dwóch godzin i dwudziestu minut, by po rozpatrzeniu wszystkich dowodów uznać Morleya winnym. Sędzia James Stewart, mając cały weekend na przemyślenie wyroku, dwudziestego października ogłosił w Królewskim Sądzie w Leeds, że jest to jedno z najbardziej wstrząsających i odrażających morderstw, z jakimi się zetknął. Zwrócił uwagę, że Morley nie tylko zadał śmiertelne rany swojemu partnerowi, rozcinając mu gardło, ale także dopuścił się makabrycznego czynu, gotując i spożywając część jego ciała. W związku z tym sędzia skazał Antoniego Morleya na dożywotnie pozbawienie wolności, zalecając, by spędził w więzieniu co najmniej trzydzieści lat przed możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie. Dziękuję za wsparcie i za oglądanie. Jeśli filmik przypadł Wam do gustu, zachęcam do polubienia i zasubskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych przerażających historii. Do zobaczenia.